Dzień dobry. Witajcie w Słowie na dobry dzień w ten poniedziałkowy poranek. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy razem otworzyli pierwszy list Piotra na czwartym rozdziale i przeczytali jeden werset, werset siódmy. Przybliżył się jednak koniec wszystkiego. Bądźcie zatem rozsądni i trzeźwi, gotowi do modlitwy. Piotr, pisząc te słowa, chce nas zachęcić do tego, żebyśmy nasze życie oceniali w świetle zbliżającego się powrotu Chrystusa po Kościół i końca świata. Jako chrześcijanie oczekujący przyjścia Chrystusa powinniśmy oczekiwać, być gotowymi na spotkanie z Chrystusem, być i żyć w ciągłej gotowości. Okoliczności, w których żyjemy, okoliczności, w których Bóg nas stawia, mamy oceniać właśnie w świetle zbliżającego się powrotu Chrystusa i końca świata. Dlatego też żyjmy z taką świadomością i módlmy się do Boga gorliwie i konsekwentnie właśnie o to, aby Bóg darzył nas mądrością w tym czasie, abyśmy umieli odczytać te rzeczy, które się dzieją wokół nas właśnie z tej perspektywy przyjścia Chrystusa, ale również abyśmy w tym czasie darzyli siebie nawzajem serdecznością, zaufaniem. Siebie nawzajem, chodzi o Kościół, aby Kościół był szczery, żarliwy o siebie nawzajem, pełen serdeczności, ale nie takiej słodziutkiej serdeczności fałszywej, ale takiej prawdziwej serdeczności, która wynika z tego, że jesteśmy jedną Bożą rodziną i żyjemy w przymierzu, przymierzu Chrystusowym. Też mamy okazywać miłosierdzie i hojność i dobroć tym wszystkim, którzy tego potrzebują. Mamy głosić Ewangelię, mamy służyć Bogu w mocy Jego Ducha Świętego, abyśmy byli użytecznymi narzędziami, które Bóg będzie posłał do ludzi, którzy już są gotowi na to, aby przyjąć Boże Słowo, aby przyjąć do swojego serca tą tajemnicę Bożą, która została nam powierzona. I to jest też czas, w którym musimy pamiętać, aby dbać o naszą wierność, żebyśmy do samego końca dochowali wierność Chrystusowi, mimo trudności i cierpliwości, które przychodzą, które nas dotykają, bądźmy wiernymi sługami Jezusa Chrystusa. Dlatego też zachęcam Was, kochani, tak jak, pa- jak Piotr, abyśmy byli rozsądni i trzeźwi, gotowi do modlitwy, gotowi do y, usługiwania, gotowi do tego, aby być użytecznymi narzędziami w ręku Chrystusa. Pozdrawiam, do usłyszenia w Słowie na dobry dzień, jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.